Luz już.
Zapytam, choć pewnie to będzie takie pytanie oczywiste. Narciarski wzór, no przypuszczam, że pewnie będzie to Adam Małysz.
No tak, można tak powiedzieć w tym wypadku, że to jest faktycznie, no bo jednak jest fenomenem w skokach. W tym wypadku tyle, co on osiągnął, no to naprawdę jest po prostu, można powiedzieć, czapki z głów przed tym panem. Można tak powiedzieć tutaj w tym wypadku, no, że po prostu jest to człowiek, no, który naprawdę urodził się już pod względem skoków narciarskich i, i będzie faktycznie jeszcze przez jakiś tam okres na pewno dominował i wierzę w to gorąco, ponieważ cały czas pokazuje swoją wysoką dyspozycję i, i naprawdę na tyle lat, ile już trenuje, skacze, jest dalej takim skromnym człowiekiem, jakim, jakim się urodził po prostu. Tak więc bardzo cieszę się, że taki zawodnik jest w Polsce i trzymam kciuki po prostu za niego w każdych, na każdych zawodach i w każdej sytuacji.
Skoki narciarskie składają się z kilku elementów, wiadomo, jest najazd, odbicie z progu, faza lotu, lądowanie. Co jest twoją najmocniejszą stroną jak na razie, a nad czym musiałbyś jeszcze popracować, żeby dalej skakać, żeby lepiej skakać?
To znaczy najmocniejszą stroną akurat w tym wypadku jest na pewno pozycja dojazdowa. Dużo mi osób tak powiedziało, że mam właśnie taką pozycję podobną, znaczy trenerów dużo mi powiedziało, że mam pozycję podobną do właśnie Adama, że jest ta pozycja właśnie fajna, stabilna, dobrze dojeżdżam do progu. I jeszcze jest dobre, też dobra, dobra strona techniki lotu, że też dość dobrze ten narty prowadzę tutaj, dobra sylwetka jest ułożenia w powietrzu, tak więc to jest też mocnym punktem, no i jeszcze przy okazji lądowanie też dobrze po prostu ląduje, nie sprawia mi to takiej jakby trudności w tym wypadku. Natomiast gorszym elementem jest odbicie, czasem to odbicie jest nie takie jak trzeba, czasem tam brakuje czegoś jeszcze, takich elementów, ale cały czas pracuję nad tym, żeby po prostu wyeliminować jak najwięcej błędów i jak najwięcej z tego skoków, z tych skoków wyciągać.
Wyczytałem, że wszystkie treningi, wszystkie starty, wszystkie, nie wiem, sprawy związane z opłacaniem trenerów, wszystko idzie z twojej kieszeni. Nie masz obecnie sponsora, jak sobie, jak sobie z tym radzisz i czy nie masz czasem takich momentów, że brakuje ci motywacji właśnie z tego powodu?
To jest tak, po prostu motywacji może nie brakuje do tego sportu, właśnie motywację mam, natomiast faktycznie sponsor byłby tutaj bardzo dobrym rozwiązaniem w tym wypadku. Niestety nie mam sponsora i jest to wielki problem w tym wypadku, no ale jakoś po prostu brnę do przodu, idę w tym kierunku dalej. I powiem szczerze, że nawet nie sprawia mi to takiej wielkiej, takiej wielkiej trudności, że jakoś sobie po prostu radzę z tym. Wiadomo, że jednak sponsor to jest fajna sprawa i w tym wypadku dużo by to jednak zmieniło może w mojej, mojej karierze tutaj całej. No ale niestety jest jak jest i trzeba sobie z tym radzić.
A czy myślałeś może o tym? Pewnie myślałeś, a czy byłoby to możliwe, żebyś, nie wiem, spróbował dostać się do szkoły mistrzostwa sportowego?
To znaczy tak, myślałem coś nad tym, owszem, tutaj rozważałem ten, ten, po prostu tą opinię.
Znaczy, czy jest taka możliwość. Natomiast nie próbowałem jeszcze tak, żeby po prostu spróbować, bo nie wiem, czy po prostu mój wiek by pozwolił w tym wypadku, żeby mógł po prostu zacząć tam treningi może troszeczkę z wyższą półką już zawodników i, i kształceniem się w szkole i na przykład właśnie mistrzostwa sportowego. Aczkolwiek właśnie zastanawiam się, czy nie warto by było uderzyć może akurat faktycznie, może by coś to dało. Przemyślałem to właśnie, ale nie do końca, tak więc fakt, fakt jest taki, że no warto jest spróbować, może faktycznie jeszcze by się udało dostać do takiej szkoły.
Czyli na chwilę obecną musisz jakoś sobie z tym sam radzić w tych wszystkich aspektach finansowych, ale motywacji ci nie brakuje i to jest na pewno świetna sprawa.
Tak.
Załóżmy, że pojawia się taki sponsor, który pozwala ci spokojnie i normalnie trenować i jak myślisz, po jakim czasie byłbyś w stanie nawiązać walkę już z tymi skoczkami, którzy trenują tak od małego i trenują w dobrych warunkach, w klubach, mają spokojną głowę, jeżeli chodzi o te sprawy czysto finansowe?
Na pewno jednak, jeśli teraz po prostu na przykład trenować tak osobiście na przykład z jakimś trenerem, coś takiego podobnego jak ma na przykład treningi taka zawodniczka Asia Gawron z Zakopanego na przykład z trenerem Mikeską. Jest to bardzo fajne rozwiązanie w tym wypadku, bo zawodnik pracuje z trenerem indywidualnie i na pewno więcej po prostu może z tych treningów wyciągnąć yy, korzyści. Dlatego tak wydaje mi się też, że byłby sponsor, byłby też, yy, byłby teraz na przykład w tym wypadku taki trening yy, z trenerem takim osobistym, wtedy yy, można byłoby na pewno szybko straty nadrobić i po prostu dojść do tego pewnego takiego poziomu, żeby rywalizować z tymi zawodnikami, którzy są po prostu, którzy zaczynali skakać w tym wieku siedmiu albo przypuśćmy tych ośmiu lat na przykład.
Jakie, jakie są twoje plany? Czy zamierzasz startować w jakichś zawodach, czy być może startowałeś już w tym sezonie w jakichś konkursach i jakie są plany odnośnie treningów?
Teraz takie zawody, jakie miałem, to ostatnio miałem Puchar Gilowic, brałem udział właśnie w tych skoczniach tam około Żywca. To były takie zawody mniejszej rangi, co prawda, ale no, takie zawody zawsze jednak budują człowieka i zawsze można z tego coś wyciągnąć dodatkowo jeszcze. Miałem też zawody w Szczyrku. Tak więc miałem taką serię, serię pewnych zawodów. W tym wypadku teraz na razie się nic nie kroi nowego. Natomiast będę wyjeżdżał na trening taki na trzydniowe zgrupowanie do Zagórza, Bieszczady, żeby potrenować na tamtych obiektach i sprawdzić swoje siły po prostu i formę na innych obiekcie po prostu, nie tylko w Zakopanem czy tam w Szczyrku.
Na chwilę obecną twoje największe marzenie związane ze skokami narciarskimi?
Największe marzenie teraz to jest cały czas po prostu realizowanie swoich planów w skokach i dążenie jakby do osiągnięcia kolejnych etapów w tym sporcie.
Czyli między innymi na przykład dojścia do właśnie już tej skoczni takiej wymarzonej sto dwudziestki albo w Wiśle Malince, ewentualnie Wielkiej Krokwi Zakopanem.
Krzysztofowi Leśniakowi pozostaje życzyć spełniania marzeń i wytrwałości w swoich treningach. Miejmy nadzieję, że ktoś w końcu wyciągnie do niego pomocną rękę i w przyszłości jeszcze nie raz o nim usłyszymy.
W w w kropka eagle kropka f m.